W 2001 roku ośmioletnia Sania, dziecko pakistańskich rodziców, przeprowadza się z rodziną do Tennessee, a dokładnie do Chattanooga. Wybrali akurat to miejsce, ponieważ mieszkało tam wielu ludzi z Azji Południowej i dobrze się tam czuli. Gdy Sania była małą dziewczynką, zawsze chciała dowodzić w grupie podczas zabawy. Lubiła tańczyć, śpiewać, być przed kamerą. Jej 4 lata młodsza siostra Iman mówiła o niej, że każdy chciałby mieć taką siostrę jak Sania. Była jak jej przyjaciółka, wspierała, potrafiła doradzić, gdy tego potrzebowała. Były zupełnie inne, a dogadywały się bardzo dobrze, kochały najmocniej, skoczyłyby za sobą w ogień. Z czasem jednak, gdy Sania stawała się coraz starsza, zaczęła mocno odstawać od swojej młodszej siostry, ponieważ zauważyła, że jej koleżanki mogą sobie pozwolić na więcej. Z racji tego, że pochodziła z innej kultury i wyznawała inną wiarę, była muzułmanką, to jej rodzice mieli określone zasady. Na przykład jej koleżanki mogły się malować, ubierać jak chciały, chodziły na imprezy i Sania też tak chciała. Dlatego zaczęła stawiać na swoim. Mimo sprzeciwu rodziców zaczęła dużo korespondować z innymi ludźmi w internecie, między innymi z chłopakami. Zaczęła udostępniać swoje zdjęcia czy filmy. Robiła to wszystko bez wiedzy rodziców, ponieważ wiedziała, że czekałyby ją niemałe konsekwencje. Gdy w pewnym momencie życia jej rodzice się rozwiedli, wówczas bardzo wspierała swoją mamę Szazię. W społeczności, do której należeli, kobieta była przeklinana przez innych mężczyzn i niektóre kobiety, bo przecież jak to możliwe, żeby kobieta odeszła od męża? Sania po rozwodzie zamieszkała z matką i siostrą. Z ojcem kontakty od zawsze miała kiepskie, bo narzucał jej swoje zasady, a po rozwodzie rozmawiali, ale sporadycznie. Ojciec mimo rozpadu rodziny nadal chciał kontrolować córki, by czasem nie przyniosły wstydu rodzinie. Przede wszystkim, przylatując do innego kraju, on jak i matka dziewczyny chcieli, by córki się kształciły, poszły na studia, a później otrzymały lepszą pracę na wysokich stanowiskach, na przykład jako prawnik czy lekarz. Sania mimo swojego mocnego charakteru chciała spełniać marzenia rodziców i poszła na studia. Ukończyła psychologię. Jeszcze w okresie szkoły średniej, gdy zaczęła sporo korzystać z internetu, poznała chłopaka o imieniu Robert. I problem był taki, to znaczy problem według jej rodziców. Robert miał białą skórę i nie był muzułmaninem, więc absolutnie nie mógł zostać jej mężem. Dziewczyna wiedziała, że nic poważnego z tego nie będzie. Na dodatek na samym początku znajomości poprosiła go, by trzymali ten związek w tajemnicy.
W szkole poznała także Gabrielę i Granta i z tymi ludźmi przyjaźniła się przez lata. Chłopak wspominał, że Sania od zawsze mówiła, że chciałaby zostać fotografem. On wówczas miał swój zespół rockowy, a Sania robiła mu zdjęcia z gitarą bądź przyjeżdżała na różne koncerty. A aby móc rozwijać swój biznes, korzystała z mediów społecznościowych takich jak Instagram czy TikTok. Po studiach przez krótki czas pracowała jako pracownik społeczny, a później jako stewardesa. I gdy zaczęła podróżować po świecie, miała możliwość robić zdjęcia z prawie każdego zakątka świata. Za każdym razem, gdy miała przerwę od obowiązków, zabierała aparat i wyruszała w miasto czy jakieś plaże i fotografowała miejsca, ale także i ludzi. Często zdarzało się tak, że na przykład widziała kogoś, kto zaintrygował ją swoją urodą. Pytała, czy może zrobić kilka zdjęć. Gdy widziała zakochane pary, najczęściej prosiła o możliwość fotografowania, ponieważ marzyła o wielkiej miłości. Związek z Robertem się rozpadł, ona czuła, że jest coraz starsza, że rodzice i tak by nigdy go nie zaakceptowali, więc to zakończyła. Czasami Sania znajdowała sobie modelki na Instagramie, pisała wiadomości prywatne, na przykład podobają mi się twoje włosy, oczy, piegi. Pytała o możliwość umówienia się na sesję. Jej przyjaciółka Gabriela była makijażystką, więc zdjęcia były naprawdę profesjonalne. Portfolio Sani się wypełniało, dziewczyna marzyła o tym, by bycie fotografem stało się jej pracą na pełen etat. Rodzice, rodzina wiedzieli, że Sania kocha robić zdjęcia i jest w tym naprawdę świetna. Ale no nie było to to, co każdy by chciał, żeby robiła, czyli nie była lekarzem ani prawnikiem, więc raczej traktowano to jako jej hobby. Jedynie przyjaciele namawiali ją, by cały czas to rozwijała, bo miała ogromny potencjał. Gdy przyszedł rok 2017, Sania pomyślała, że trzeba ułożyć sobie życie, znaleźć partnera, ale takiego, który zadowoli jej rodziców, więc postanowiła poszukać go na Tinderze i szukała według specyficznych kryteriów. I natrafiła na wówczas 26-letniego Rachela, który według niej był przystojny, także należał do społeczności Azji Południowej, więc była pewna, że zadowoli jej rodziców. Para zaczęła się spotykać. Dziewczyna przedstawiła go swojej mamie i kobieta pomyślała, że to naprawdę bardzo fajny chłopak. Zrobił na niej naprawdę dobre wrażenie, każdy z rodziny go zaakceptował, nawet ojciec tak samo pomyślał, bo mimo tego, że nie mieszkał już z rodziną i tak naprawdę prawie nie utrzymywał kontaktu z córką, to Sania chciała pokazać tacie, że jest dobrym dzieckiem, znajdując sobie partnera, który spełni wszystkie wymagania. Gdy dowiedzieli się, że pochodzi z dobrej, zamożnej rodziny, że studiuje, że zostanie lekarzem, To był dla nich ogromny plus, bo cieszyli się, że ich córka nie będzie miała problemów finansowych. Przyjaciele wspominają, że Sania była oczarowana Rashelem. Zresztą oni także. Na samym początku mówili, że to dobry chłopak, że dobrze traktuje Sanię. Wiedzieli, że rozmawiają o małżeństwie, o tym, by założyć rodzinę. Rachel wówczas mieszkał w innym mieście, więc ich związek był na odległość. Spotykali się tylko w weekendy na jakieś kempingi, na jakieś wyjścia do pubu, czy jeździli sobie w jakieś różne inne miejsca. I gdy byli tak ze sobą kilka lat, Sania zapytała go w końcu, kiedy założymy rodzinę? Przecież w naszej kulturze nie czeka się tak długo, tak długo jak ty to robisz. A mężczyzna za każdym razem odpowiadał, że musi poczekać, ponieważ on musi znaleźć dobrą pracę, musi skończyć studia. Ale Sania w końcu powiedziała dość, minęło tyle czasu, nie było ani ślubu, ani zaręczyn. Ja nawet nie wiem, czy dobrze robię, że na ciebie czekam. I w końcu postawiła mu takie ultimatum, że jeżeli nie oświadczy jej się tu i teraz, to się rozstaną. I to ultimatum zadziałało, bo Rachel postanowił zrobić ten kolejny krok w związku. Trochę został do tego zmuszony, ale Sania i tak była przeszczęśliwa. Zaczęły się wielkie przygotowania do ślubu i tu pojawił się kolejny problem. Wszystko zależało od tego, ile ktoś miał pieniędzy. Nie wiem właśnie, dlaczego akurat tylko mama poczuła się odpowiedzialna za to, ale kobieta nie miała żadnych oszczędności, by dać córce na ślub, więc sprzedała dom, w którym mieszkała wówczas 5 lat i dołożyła się do wesela, które miało odbyć się w Pakistanie w 2021 roku i tam miała zebrać się praktycznie cała rodzina. To miało być tradycyjne wesele, bardzo dużo kwiatów, każdy musiał mieć odpowiedni strój, nawet suknia, którą Sania miała na sobie, była szyta na miarę. Wszystkie detale były takie, jak sobie zaprojektowała, przez co ta suknia była naprawdę droga. W dzień ślubu Sania nie była zbyt szczęśliwa, ponieważ uważała, że na pewno coś się wydarzy, że coś musi się zepsuć, ponieważ wszystko szło tak dobrze, że w końcu coś pójdzie nie tak. I trochę miała rację, ponieważ przez całą imprezę wszystko było w miarę w porządku, wszyscy super się bawili, ale gdy już doszło do podpisania dokumentów i najbliżsi usiedli przy jednym stole, młodzi wówczas zostali mężem i żoną, a Rachel, gdy złożył swój podpis, stał się zupełnie innym człowiekiem, tak jakby pstryk i pokazał zupełnie swoją inną twarz. W jego oczach nagle pojawiła się złość, wściekłość, zaczął krzyczeć na rodziców swoich i Sani.
Gdzie w ich kulturze, w kulturze młodej pary, krzyczenie na rodziców czy w ogóle osoby starsze jest niedopuszczalne, jest to całkowity brak szacunku. Russell do rodziców żony powiedział, że to on za to wesele zapłacił. Powiedział, że każdy może się wynosić, że on nie chce nikogo widzieć, bo to wszystko za jego pieniądze. Naprawdę każdy był przerażony tym wszystkim, co się działo. To miał być najlepszy dzień w życiu Sani, a był jednym z gorszych. A gdy zauważył, że jego żona siedzi ze swoim wujkiem i ojcem, miał ogromne do nich pretensje, bo uważał, że miejsce żony jest przy mężu. Sania broniła swojego męża, ponieważ mówiła, że Rachel nie radzi sobie psychicznie i miała ku temu pewne powody. Ponieważ w 2018 roku mężczyzna, przebywając w jednym mieszkaniu ze swoją przyszłą żoną, dostał ataku, krzyczał i był bardzo niespokojny. Sania wezwała pomoc, przyjechała policja i okazało się, że mężczyzna powinien zażywać leki. Został zabrany do szpitala psychiatrycznego na 3 tygodnie. Tam podano mu te odpowiednie leki i dopiero wtedy troszeczkę mu się polepszyło. Od tamtego momentu codziennie zażywał określoną dawkę leku. I Sania tłumaczyła, że Rachel nie wytrzymał napięcia związanego ze ślubem. Mówiła, że tak naprawdę to dobry człowiek, chociaż niesmak po takim zachowaniu pozostał, przynajmniej dla wszystkich gości. Po ślubie para postanowiła zamieszkać razem i przeprowadzili się do Chicago. I wtedy zaczęły się największe problemy Sani, ponieważ dziewczyna, tak jak mówiłam, chciała ubierać się tak jak lubi, chodzić tam gdzie lubi. Chciała po prostu żyć jak każda inna amerykańska dziewczyna, czyli wychodzić sobie z koleżankami do pubu. Też nie mówię, że chciała zdradzać męża, po prostu chciała mieć życie towarzyskie, ale Rachel nie wyrażał na to zgody. Nie mógł też przeżyć tego, że jej biznes, który według niego nie miał przyszłości i nie był warty uwagi, rozwijał się. Sania cały czas była aktywna w internecie, prowadziła TikToka, Instagram, założyła bloga, na którym opisywała swój związek z Rachelem. Tam też dodawała różne zdjęcia z sesji. Media społecznościowe były takim jej pamiętnikiem. Jej przyjaciele uważają, że ten związek jakoś się trzymał, ponieważ był na odległość, a gdy para przeprowadziła się po ślubie do jednego domu, zaczęły się problemy nie tylko między nimi, ale także finansowe, ponieważ przeprowadzili się do apartamentu, na który nie było ich stać, czyli Rachel nie miał tylu pieniędzy, jak mówił wcześniej. Doszło do takich sytuacji, że mężczyzna stał się zaborczy, chciał, by Sania była jego własnością i na przykład gdy rozmawiała z jedną ze swoich przyjaciółek przez telefon, ta przyjaciółka zapytała, dlaczego ty tak cicho mówisz? A Sania odpowiedziała, że wiesz, no wyjdę na balkon, to porozmawiamy, ja nie chcę drażnić Rachela.
I ta przyjaciółka, to była najprawdopodobniej Gabriela, była w szoku, bo doskonale wiedziała, że Sania się już boi swojego męża. Powiedziała jej, że przecież mieszkacie w tym domu razem i razem macie do niego takie same prawa. Ale Sania tłumaczyła męża, że ona nie chce go drażnić, bo on musi się uczyć na studia, że teraz ma dużo egzaminów, że teraz nauka to mu bardzo ciężko idzie, przez co bardzo szybko się denerwuje. Natomiast druga przyjaciółka wspominała taką sytuację, gdzie była gdzieś z Sanią na mieście i zadzwonił Rachel. Sania wyglądała, jakby udawała, że się cieszy, że mąż do niej dzwoni, a przyjaciółka szybko zorientowała się dlaczego, ponieważ nie był to taki zwykły telefon, by zapytać: hej kochanie, co robisz, tylko to było takie, gdzie jesteś, z kim? Sania musiała połączyć się z nim na wideo, żeby pokazać, że faktycznie jest z tą osobą, o której mówi. Do tragicznej sytuacji doszło w grudniu 2021 roku, gdy Rachel próbował odebrać sobie życie i próbował skoczyć z 28 piętra. Ale to nie wszystko. Chłopak chciał pociągnąć za sobą Sanię, mówiąc, że to z miłości. Dziewczyna była przerażona. Każdy jej mówił, że to, co się dzieje u ciebie w związku, to nie jest normalne, powinnaś to przemyśleć i odejść od niego. Ale Sania cały czas tłumaczyła sobie to tym, że Rachel jest chory, myślała, że jakoś to będzie, że jakoś da radę, że jakoś się ułoży, ale w końcu sama zrozumiała, że to małżeństwo nie ma sensu, że nie pasują do siebie, że przez to, że nigdy nie byli ze sobą tak długo, że nigdy nie byli ze sobą tak blisko, nie zdawali sobie sprawy, że kompletnie do siebie nie pasują. Dziewczyna chciała wrócić do Tennessee, do swojej mamy i siostry. Gdy mama Sani dowiedziała się, że jej córka chce się rozwieść po kilku miesiącach małżeństwa, powiedziała córce, że nie może tego zrobić, ponieważ społeczność, do której należały, znienawidzi ją, że będzie wytykana palcami, że nikt nie będzie chciał z nią rozmawiać, że będzie jedną z tych gorszych. Kobieta doskonale wiedziała, co mówi, bo przechodziła przez to wcześniej po rozwodzie ze swoim mężem, czyli z ojcem Sani, ale Sania powiedziała mamie, że ona chce być szczęśliwa, zacząć nowe życie i że podjęła już ostateczną decyzję. Sania zaczęła opowiadać o tym wszystkim na TikToku. Myślała, że uwolni ją to od problemów. Jej kontentem była wcześniej fotografia, bo bardzo chciała to rozwijać, ale zauważyła, że gdy rozmawia o rozwodzie, a jest muzułmanką i nie boi się o tym mówić, wiele kobiet zaczęło ją wspierać. Sania pomyślała sobie, że jest tyle kobiet na świecie, które uważają, że dobrze robi, że chce się rozwieść, skoro nie jest szczęśliwa, bo ktoś ją źle traktuje, a jest muzułmanką i nie boi się o tym mówić, gdzie inne kobiety Bałyby się w ogóle podjąć taki krok, a co dopiero powiedzieć o tym głośno, powiedzieć o tym publicznie. I Sania stała się ogromną inspiracją dla tych innych kobiet, dla tych innych muzułmanek. Prawie każda kobieta pisała jej, że dobrze postępuje, bo ma prawo żyć po swojemu, że nie może dać się zamknąć w klatce. Pisały, że są z niej bardzo dumne. Rachel dzięki temu, że na bieżąco śledził media społecznościowe Sani, wiedział, co kobieta planuje. Wiedział, że rozwód faktycznie dojdzie do skutku. Mężczyzna jakiś czas wcześniej wyprowadził się z mieszkania w Chicago i Sania została w nim sama. I pierwsze, co zrobiła, to poinformowała dozorcę budynku, że Rachel nie ma wstępu, ponieważ ona się go boi. Gdy była pewna, że dojdzie do rozwodu, dopiero wtedy przyznała swojej siostrze, że Rachel przed ślubem zdradził ją i się do tego przyznał. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ innej przyjaciółce powiedziała, że Rachel okłamał ją na temat swojego wieku i nie wiem, ile to było lat, ale raczej była to kwestia 2-3 lat. No ale mimo wszystko okłamał ją. Co więcej, mężczyzna założył sobie profil na stronie, gdzie umawiają się między sobą dziewczyny na randki, na kawę czy na cokolwiek innego. Wykorzystał wizerunek swojej żony, by zwabiać inne kobiety, nie wiadomo w jakim celu. I to już był taki moment w życiu Sani, że miała pewność, że nie chce być z tym mężczyzną, że nie chce być w tym małżeństwie. Dlatego gdy Rachel się wyprowadził, zaczęła o tym wszystkim opowiadać. No i jedni pisali, że super, jesteś dzielna, tak musisz robić. Każda kobieta powinna postępować tak jak ty. Ale oczywiście znajdowały się też takie komentarze, które mówiły: przemyśl to, co mówisz, jak ci nie wstyd, czemu się tak zachowujesz? Kobiecie, która jest muzułmanką, nie przystoi takich rzeczy opowiadać czy się rozwodzić. Pisali, że powinna wrócić do swojego kraju i przeprosić swojego męża. Wiadomo, że niektóre z tych komentarzy pisał sam Rachel, ponieważ zakładał lewe konta, ale na pewno nie tylko on, ponieważ w pewnym momencie Sania miała 20 tysięcy obserwujących, więc na pewno znalazły się takie osoby, które chciały sprawić jej ból czy przykrość, albo były po prostu jakimiś trollami, jak to w internecie bywa. Dziewczyna, by zamknąć ten rozdział swojego życia, gdy skończyła 29 lat, zrobiła sobie tatuaż z rzymskim numerem 28, ponieważ uważała, że w tym wieku wyszła za mąż, że w tym wieku przeżyła te najgorsze chwile i cieszyła się, że ma je już za sobą. Jeżeli chodzi o reakcję matki na media społecznościowe córki, to na samym początku kobieta nie miała pojęcia o tym wszystkim, ale gdy dowiedziała się o tych stronach, na których Sania udostępnia filmy, była trochę zniesmaczona.
Nie tym, co mówiła jej córka, ale tym, jak się ubierała do filmów, jak chciała pokazać swoją niezależność. Siostra Sani także uważała, że wszystkie sukienki, które Sania miała na sobie, były zbyt wyzywające. Natomiast przyjaciółki wiedziały, że Sania stwierdziła, że nie będzie już ukrywać swojego prawdziwego ja i zadowalać innych. W końcu chciała być po prostu sobą. Gdy 17 lipca 2022 roku Sania rozmawiała ze swoją przyjaciółką Gabrielą, była podekscytowana, ponieważ dzień później kobiety miały się spotkać. Gabriela miała lecieć pomóc w pakowaniu Sani, bo kilka dni później miały wracać do wspólnego mieszkania, mimo tego, że mama odradzała jej powrót do Tennessee. Sania zrobiła po swojemu i już jakiś czas wcześniej kupiła bilet dla swojej przyjaciółki. 18 lipca 2022 roku Gabriela miała lot, ale jeszcze zanim wsiadła do samolotu, próbowała skontaktować się z Sanią, pytała ją o dokładny adres. Mniej więcej znała okolice, gdzie dziewczyna mieszkała, ale nie wiedziała dokładnie, który to budynek. Wysłała kilka wiadomości, ale Sania nie odpowiedziała. W tym samym czasie próbowała skontaktować się z nią jej mama, ale również nie mogła się dodzwonić. Bardzo się wystraszyła, więc zadzwoniła do swojej drugiej córki Iman i Iman wspominała, że gdy jej mama powiedziała, że Sania nie odbiera telefonu, na początku nie wpadła w jakąś panikę, bo uważała, że ich mama jest troszeczkę nadopiekuńcza. Postanowiła jednak skontaktować się z przyjaciółką siostry Gabrielą i zapytać, czy może miała kontakt z Sanią, ale okazało się, że nikt z nią nie rozmawiał. Gdy inna przyjaciółka Jessica próbowała się z nią skontaktować, wiadomość zmieniła kolor z niebieskiego na zielony. Sania miała wówczas iPhone'a, więc Jessica pomyślała, że Sani rozładował się telefon i zapomniała go naładować. Jednak było to mało prawdopodobne. Bardziej skłaniała się ku temu, że coś się wydarzyło. Mama Sani nie chciała czekać, więc zadzwoniła na 911, by poprosić o sprawdzenie mieszkania córki. Policjanci pojechali na miejsce. Dostali się do apartamentowca, wjechali na 28 piętro i gdy dostali się do środka, zobaczyli dziewczynę, która leżała na podłodze, a z tyłu głowy miała wielką ranę. Została postrzelona i niestety nie żyła od jakiegoś czasu. Policjanci postanowili sprawdzić całe mieszkanie i szybko zauważyli Rachela, który widząc policjantów, postrzelił się w głowę. Został natychmiast zabrany do szpitala i mężczyzna tego samego dnia zmarł w wyniku odebrania sobie życia.
Poinformowano rodzinę Rachela i Sani. Przyjaciółka Gabriela, która dowiedziała się o tym, jechała wówczas w autobusie. Zadzwonił do niej tata Sani i powiedział, że 29-latka nie żyje. Gabriela zaczęła płakać, ale nie był to zwykły płacz, to był płacz i krzyk rozpaczy. Kobieta musiała wyjść z autobusu, bo cała się trzęsła. Każdy się zatrzymywał, by zapytać, czy wszystko w porządku, ale Gabriela nie potrafiła złapać oddechu, czy powiedzieć nawet jednego słowa. Siostra Sani dowiedziała się o tym wszystkim od swojej mamy. Iman nie mogła uwierzyć, że Rachel odebrał życie Sani. Mężczyzna tego dnia wysyłał niepokojące wiadomości do swojej siostry. Mieszkali wówczas razem po tym, jak wyprowadził się od swojej żony. Siostra zgłosiła zaginięcie, a po sprawdzeniu logowania jego telefonu wyszło na jaw, że jego telefon znajduje się w Chicago. Rachel nie miał pozwolenia na wejście do budynku, w którym mieszkała jego żona, prawie jego była żona. Wszyscy bliscy mówili, że najlepiej będzie, jeżeli Sania nie będzie w mieszkaniu sama, bo to niebezpieczne. Jednak nie było to takie łatwe, bo nie miała w Chicago nikogo bliskiego, który mógłby z nią być cały czas. Na nagraniu z monitoringu z budynku, w którym mieszkała para, widać, jak osoba, która pilnuje tego budynku, nie sprawdziła dokładnie dokumentów Rachela, nie sprawdziła jego dowodu, po prostu wpuściła go do środka. Oglądałam publiczną wypowiedź mamy Sani. Kobieta płakała i obwiniała tego mężczyznę za to, co się stało. Mówiła, że gdyby wykonywał swoje obowiązki tak jak powinien, to jej córka nadal mogłaby żyć. Rachel 18 lipca obudził się rano i doskonale wiedział, że tego dnia do Sani przylatuje przyjaciółka, ponieważ obserwował jej TikToka. Sania na jednym z ostatnich filmów mówiła, że w końcu się uwolniła od toksycznego męża, że w końcu wróci do swojej rodziny i opuści mieszkanie, które kojarzy jej się tylko ze złem. Była podekscytowana, nie miała pojęcia, że Rachel ruszył w kierunku Chicago. Miał plecak, a w nim broń i suknię ślubną Sani. Jego rodzina uważała, że nie zrobił tego z premedytacją. Uważali, że chciał tylko porozmawiać, że chciał się pogodzić. Jednak wszystko wskazuje na to, że pojechał do Sani właśnie z takim zamiarem, by odebrać jej życie, a później odebrać je sobie. Podobno zostawił list pożegnalny, ale nie mam pojęcia, co było w nim napisane. Sania 21 lipca miała lecieć do swojego domu, do mamy, później miała zamieszkać z przyjaciółką. I wróciła do Tennessee 21 lipca, ale na przygotowania do swojego pogrzebu w trumnie. Pogrzeb odbył się 28 lipca, a dzięki zbiórce mama mogła pozwolić sobie na szybki transport dziewczyny.
Wiele osób na TikToku nagrywało filmy na temat tej sprawy. Ci, którzy znali jej historię, wiedzieli, że się rozwodzi. Swoją drogą do prawdziwego rozwodu miało dojść w sierpniu 2022 roku. Wspominali ją także ci, którzy znali jej content od samego początku, którzy interesowali się fotografią. Byli ogromnie poruszeni jej śmiercią. Przyjaciele, by okazać jej szacunek i pokazać, że nigdy o niej nie zapomną, zrobili sobie taki sam tatuaż jak ona, rzymski numer 28. Jeżeli chodzi o proces w tej sprawie, to oczywiście procesu nie ma. Z wiadomych powodów. Rodzina Sani uważa, że sprawiedliwości w tej sprawie również nie ma, ponieważ Russell uniknął swojej kary. I tutaj kończy się niestety ta historia. Jest to świeża sprawa, ma niecałe 2 lata, a ja nigdy o niej nie słyszałam. Dajcie mi koniecznie znać, co wy o niej myślicie i czy kiedykolwiek o niej słyszeliście. Na koniec chciałabym Wam podziękować za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Chciałabym zaprosić Was serdecznie do subskrybowania kanału, do pozostawienia lajka, komentarza. Będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!